Niezły fan klub tu przyjechał.
Panie Łukaszu, trzy minuty, przypominam, zegar, reżim czasowy.
Nie wziąłem okularów dzisiaj, także.
Dobra, dobra.
Hello everybody. My name is Romański. Łukasz Romański. Słuchajcie, tak na poważnie. Dzisiaj bardzo dużo słów padło o tym, że w życiu ważna jest zmiana, w życiu pewna jest zmiana i ta zmiana nas cały czas dotyczy. Chcielibyśmy powiedzieć parę słów, dlaczego WellU. Ja pamiętam, jak dołączyliśmy do was, do tego wspaniałego pociągu, tej, tego wspaniałego tańca blisko rok temu. To była duża dla nas zmiana. Bardzo duża zmiana. Pamiętam, jak przez ten cały rok, gdy się spotykamy, pada hasło WellU, będzie ci tu dobrze. WellU, będzie ci tu jak w domu. To właśnie o ten dom chodzi, ale o ten dom biznesowy. Pamiętam, jak wielokrotnie rozmawiam z swoimi przyjaciółmi, mówią, wiesz co, Łukasz, gdy budujesz dom w swoim życiu dla siebie prywatnie lub budujesz dom biznesowy, to pierwszy dom, dom, który budujesz, to dla swojego wroga. Drugi dla przyjaciela, a tak naprawdę trzeci dom budujesz dla siebie. Pamiętam, gdy zaczynałem swoją przygodę z networkiem, to już ponad dziesięć lat temu. To był ten pierwszy dom. Pamiętam te motyle w brzuchu, kiedy pokazali mi, jak można budować biznes inaczej, jak można żyć inaczej, jaki można posiadać w ogóle lifestyle. Wycieczki, samochody, splendor, sława, inne rzeczy. Pamiętam, wow, to jest coś, co mi się podoba. Pamiętam, że wtedy, gdy pierwszy raz spotkałem network, nie patrzyłem, czy ten dom ma dobre fundamenty, czy jest stabilny, czy długofalowe mieszkanie w tym domu spowoduje, że będę czuł się dobrze, że będę mógł być tam i żyć tam na lata, a nie tylko na ten sezon, kiedy jest ten moment ekscytacji samego początku wyboru biznesu. Ten moment ekscytacji oczywiście opadł, usunął się. To nie był dobry dom. Dom numer dwa wybrał mój przyjaciel, moi przyjaciele, moi liderzy, moi upline, którzy chcieli oczywiście dla mnie jak najlepiej. Znowu duży, nowoczesny, dynamiczny, rozwojowy, który miał mnóstwo możliwości.
Ale czy to jest najważniejsze? Czy ten element, ten splendor, to wszystko to jest to, dlaczego tu jesteśmy? Chodzi o coś więcej. I pamiętam, gdy powiedziałem sobie, że po raz trzeci wybiorę dom ja, dla siebie, jako swój dom. I gdy spotkałem się z prezesami firmy, pamiętam to jak dzisiaj, gdy pojechaliśmy do nich specjalnie, spotkaliśmy się, spojrzeliśmy sobie w oczy. Panowie, czy jesteście stworzyć dla nas ten dom gotowi? Czy damy razem wspólnie radę? Czy zrobimy to tak, abyśmy byli w centrum, abyśmy mogli współgrać jako partnerzy nie na rok, na lata, ale na pokolenia? Czy dzisiaj oprócz tego, że firmy są największe, najbardziej nowoczesne, czy jest to spokój, jest stabilizacja i możliwość powiedzenia sobie tego, że to był dobry wybór? Powiem wam, że ta sytuacja nie była łatwa, ale nic, co łatwe, nie jest wystarczająco dobre. Ja powiedziałem zawsze sobie wtedy o tym, że nie zawsze się opłaca, ale czasami warto. I dzisiaj z perspektywy tego roku, wszystkim wam tutaj, ale tak samo moim przyjaciołom, osobom biznesu mogę powiedzieć jedno. WellU bez problemu możesz do nas dołączyć, bo będzie ci tu dobrze. To może nie jest największa firma na świecie. To może dzisiaj nie jest najbardziej dynamiczna firma na świecie. To może nie jest firma, która ma największe wyniki, największe budynki na świecie. Ale to jest firma, która ma wartości, która ma fundament, w której liczy się człowiek. I z tym człowiekiem buduje firma wynik i życie, i nasze wyniki, i wszystkie budowy, które razem tworzymy, nie na lata, ale na pokolenia. I za to właśnie wam wszystkim chcę podziękować, podziękować całemu mojemu zespołowi, całej mojej firmie. Dziękuję, że zaprosiliście nas rok temu do tego tańca. I mam nadzieję, tak jak dzisiaj wieczorem będziemy wspólnie razem tańczyć, tak będziemy tańczyć razem przez wiele, wiele pokoleń. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy serdecznie. Łukasz Romański był z nami.
Łukasz, zostań proszę, dobrze?